Przysięga odcinek 396. Emir i Feride uwolnią się od Resita. Co stanie się z niebezpiecznym mężczyzną, ślepo zakochanym w Feride? Kemal będzie próbował wyjaśnić sprawę zaginięcia Masal.
Kumru znowu zacznie kłamać. Zobacz streszczenie odcinka 396. Przysięgi.
Feride nie udaje się uwolnić Emira przed powrotem Resita. Narin jest w rozsypce po tym, co przydarzyło się Masal.
Ma poczucie winy. Kemal pociesza ukochaną, kiedy Kumru zapewnia ich, że robiła wszystko, aby odnaleźć dziewczynkę.
W 396 odcinku przysięgi Oja i Melike nie mogą dać sobie rady z płaczącym dzieckiem.
Resit dopada Feride, która już nie ma dokąd uciec. Kumru niszczy sukienkę, w której miała wystąpić na ślubie siostry.
Przysięga bez Reyhan Ozge Yagiz.
W emisji są już nowe odcinki serialu Przysięga, w których nie gra już piękna Ozge Yagiz, czyli serialowa Reyhan.
Po śmierci ukochanej Emir jest w rozpaczy. Życie straciło dla niego sens, a złość i gniew przerzuca na niewinne dziecko, któremu nie dane było nawet poznać matki.
W rezydencji państwa Tarhun pojawia się Feride, znajoma matki Emira z więzienia, która obiecała, że zaopiekuje się jej wnukiem.
W domu Kemała zjawia się z kolei rodzina Narin.
Przysięga, o czym jest serial?
Reyhan Ozge Yagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji.
Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia.
Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory.
Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował.
Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira.
Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód.
Przysięga odcinek 396 w piątek, 23 kwietnia 2021 roku o godzina 16:05 w TVP1. Sprawdź streszczenie odcinka.